Make the ground shake.
Cześć, witam Ciebie. Ja jestem Bonzo i chciałbym przedyskutować z Tobą pewną sprawę. Otóż, mianowicie sprawa związana jest z Counter-Strike Global Offensive. Dostałem bana, jeśli osoby, które mnie znają, które widziały, jak gram, nawet osoby, które były osobiście przy tym, jak gram, myślę, że widziały, jak gram i czasami no, zdarza się trafić człowiekowi przez ścianę, przez smoka, przez drzwi, przez to, co można skanować w ogóle. I okej, no może czasami mi się zdarzyło, może raz, dwa, trzy, zdarzyło mi się strzelić przez smoka, przez ścianę, przez drzwi, ale kurczę, to nie oznacza, że mam haksy. Ja dziwnie się czuję, no bo nigdy nie miałem haksów, nie używałem tego, grałem czysto, fajnie, już miałem nawet fajny team, ludzie, zapoznałem się z fajnymi ludźmi, pozdrawiam Banshee, naprawdę Ciebie pozdrawiam, jesteś spoko gościem, ale kurczę, a właśnie Banshee w ogóle streamuje, więc chciałbym jego tutaj zrekomendować za to wszystko, że grałem z nim, no i pewnie dostanie mecz, punkty ujemne też za to. Więc jego link w opisie do Twitcha, śmiało oglądać go, mega fajny człowiek. No ale dostałem bana, mimo że już miałem status Prima, 20 stopień, tak liczyłem, 300 godzin, wiem, że to nie jest dużo, ludzie mają po 1000, 4000, ale kurczę, no to jest cały miesiąc mój grania. Zmarnowałem sobie tyle za jakieś... I okej, ludzie, którzy mają Overwatcha, dostają go po 150 meczach, mając G1. Kurczę, ludzie, po 150 meczach mieć G1, no sorry, ale rozumiem, ktoś jest nowy, tak? Niektórzy mają smurf konto, ale G1 się nie zna wcale na haksach. No okej, czasami wszystko widać, widać, kiedy strzela lepiej, kiedy strzela gorzej. Ale ogólnie tego nie widać. Nie widać, co ma powiedzieć G1 do Global Elite, tak? No bo Global Elita, kurczę, smurfował sobie. No i co on ma powiedzieć? Że co, haksior, bo kurwa strzela same głowy? No proszę was. Więc nie wiem, jak to w ogóle wszystko się zakończy. Tak naprawdę nie wiem. No myślę, że już nie kupię CSGO, ale mam jeszcze <clears throat> może od znajomego sobie czasami pogram na jego koncie. Ale tak jak mówię, całe szczęście skinów nie miałem. Wszystko przegrałem wcześniej. No ale ludzie, w razie co, zapraszam do gry ze mną w Evolved Stage 2, Untarded, Garry's Mod, H1Z1 Just Service, Nomad, LOL, Combat Arms. Naprawdę, jeśli chcecie coś, no to link w opisie do mojego Steama i zapraszam do zaproszenia oraz do dołączenia grupy na Steamie. No i na pewno pogramy któregoś dnia. Dzięki, trzymajcie się, na razie.